Będą zabierać głos w ważnych dla najmłodszych mieszkańców sprawach i podejmować w ich imieniu ważne decyzje. Podczas pierwszej inauguracyjnej sesji Młodzieżowej Rady Miejskiej w piątek trzeciego lipca
Odbyła się pierwsza sesja Młodzieżowej Rady Miejskiej.
Spośród naszego grona wybraliśmy burmistrza i wiceburmistrza, przewodniczącego Młodzieżowej Rady Miejskiej i wiceprzewodniczącego.
Gratuluję Wam serdecznie. Rozpoczynacie czteroletnią kadencję. Myślę, że wiecie, jeżeli nie, to tylko tak przypomnę, sięga, sięgając troszeczkę w przeszłość, w historię, że nasza Młodzieżowa Rada Miejska czy Gminna ma bardzo długą tradycję. Jest to rada, która była powołana jako druga w Polsce. Tak? Przed Żarowem była tylko jedna miejscowość i to było Zakopane, o ile dobrze pamiętam, już w latach dziewięćdziesiątych.
złożyli również przysięgę, że będą pracować dla dobra i pomyślności dzieci i młodzieży z gminy Żarów, działać zgodnie ze statutem i interesami radnych, godnie i rzetelnie reprezentować swoich wyborców oraz troszczyć się o ich sprawy. Funkcję młodzieżowego burmistrza młodzi radni kolejny raz powierzyli Jakubowi Błaszczykowi. We wszystkich obowiązkach zastępować go będzie radna Justyna Zięba. Nową przewodniczącą Młodzieżowej Rady Miejskiej, decyzją młodzieży, została Karolina Karpińska, a wiceprzewodniczącą Paulina Dominik.
Jesteśmy tutaj po to, żeby właśnie integrować się z młodymi ludźmi, z młodymi dziećmi i coś dla nich robić. Lubimy właśnie robić jakieś maratony, spotkania, na których oni mogą z nami, z nami się bawić i pokazać im, że jest młodzież, która się interesuje nimi. No i że możemy coś wspólnie działać, że nie tylko świat dorosłych się liczy, ale również świat młodzieży.
Trudno jest być młodzieżową radną?
Trzeba się wywiązywać ze swoich obowiązków, jak w każdej funkcji, ale myślę, że jeśli ktoś ma tą sumienność i dar, bo to jest przede wszystkim dar, to bez problemu sobie poradzi.
Nad prawidłowym przebiegiem pierwszej inauguracyjnej sesji Młodzieżowej Rady Miejskiej czuwała radna Rady Miejskiej i opiekun młodych radnych Iwona Nieradka. W trakcie posiedzenia rozdała młodzieży zaświadczenia potwierdzające ich wybór na młodzieżowych radnych.
Będziemy działać na rzecz dzieci i młodzieży z gminy Żarów.
Nowa Młodzieżowa Rada Miejska liczy trzynastu młodych radnych. O tym, czym zajmować się będą w tej kadencji, młodzi radni przedstawią na kolejnej sesji Młodzieżowej Rady Miejskiej.